Siemanko. Dobra, już uzbieraliśmy trochę. Zdecydowałem, że nie będę zbierał, tylko będę z wami zbierał. Więc będą dwa filmy, ale będę... Nie. Będą dwa filmy, ale ten jeden wstawię. No ale to będą dwa te filmy. Więc dobra. Tam coś mi przerwało. Ale i tak będzie wstawiał. I tak wstawię, więc cały czas już mam 5000, więc co? Otwieramy. Dobra. O, jakiś nowy. 10% szans na niego było. Dobra, auto weźmiemy. O. Dobra. I takiego, dobra. Zobaczymy, ile oni dają. To ten... Czyli najlepszy jest ten. Na razie wszystkich. Bierzemy tych, tych, tego, no tego i tego. Dobra, są tu moi najlepsi. Czekajcie. Bo w tamtym filmie coś mi przerwało. To daje 25. Wow. 25. Wow. Patrzcie na to. Juhu. 5. Co? 16 tysięcy. Dobra. I auto. Nie, to fajne. No ten. No tego już mamy. Tego też. O. I już nie stać nas. Więc mamy jakieś takie. I gdzie na naszą tu pety. Ile my mamy tych petów? Mamy jakby 16 petów. Dobra. Klikamy, klikamy. To na 26 petów.
O. O. Ale patrzcie, co ja tu chyba widziałem. No. Za 2000 Robux. Ja chyba sobie doładuję te Robux. Mhm. I kupię 10 tysięcy. No. No muszę, no bo jakieś nie, dziwne liczby tu są. Nie no, jakieś raz. No razy to można by. Zobaczymy, jak ten pet w ogóle będzie wyglądał. Napiszcie, czy chcecie ten symulator gumy do żucia, czy ten, wiesz. Wiecie, no ten. No ten teraz, co ja gram. Czy ten. Za 200 Robux. A to za 300. O, zaraz sobie kupimy. W kolejnym odcinku to ja sobie 10 tysięcy doładuję. No. Dobra. A czy tam są jakieś światy? Dobra, chodźmy do tych światów. Patrzcie. Hop. Dobra. Teraz tam przeskakujemy. Dobra. Chociaż. Możemy rebirtha zrobić. Zrobiliśmy. Co to da? Ale to dużo daje, to daje już 53? No, opłaca się rebirthy robić. Dobra, robimy cały czas rebirthy. 80. Klikam. Kolejny rebirth. Okej. Za ile? 106. No to fajnie, nie? I opłaca się tu rebirthy robić. O, mamy kolejny, ale chcę zobaczyć. Bo... A no dobra, to zrobimy. Teraz już mamy 133. Ale dobrze. No normalnie.
106, 100, tak, 160. Gruzik taki. Robimy ten drugi. O, zaraz będziemy mieli. Dobra, no to robimy ten. Teraz to daje 200. 200. Ojejku. Patrzcie, jakie mamy już osiągnięcia. Mamy 10 tysięcy. Już 20 tysięcy. No i kolejny raz. 5, a to za 10 rewirów. Robimy to za 10 rewirów. Wtedy będziemy już mieli 20. No i kolejne 2000 robuxów. O, już zaraz, zaraz. Tutaj, o, tutaj wam się wyświetli. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest! Mamy. Więc kupujemy. No myślę. I to daje 500. Dobra. To sobie teraz idziemy. Kolejny rebirth. Dobrze. I on daje 5. No nie za bardzo, ale wiecie, no. Mamy... A topka tu jest topka rebirthów. Topka rebirthów. Milionów. O! To ja dostałem. O, fajnie, dostałem 600. Fajnie. To możemy to kupić. O, auto. Ty lepiej kupić rebirtha. 20 rebirthów. Lepiej zróbmy rebirtha. No. Zrobiliśmy rebirtha, mamy już 40. No to się opłacało. Patrzcie teraz, ile my zarabiamy. Sporawą. Mam 26, 30 tysięcy, dobrze. I teraz uwaga, co nam będzie cudowne. O.
Dobra. O, no, nie. Jakiś... A, czekaj, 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 czekaj. Co oni tam robią? Ja nienawidzę tego dźwięku. Dobra, bierzemy tylko te nie. Bierzemy tylko te pety. Więc dobra. Więc niech nam otwiera. Dobra. Tylko ten dwa. No. I zaraz. Może teraz? O, nie. Więc może jeszcze. No czemu nie ma tych petów? Patrzcie. Gdzie są te pety? Gdzie one się podziały? 5% szans jest. Szans jest na to. O. Otwieramy. Już mnie nie stać. A dobrze, bo mamy tyle petów. A nie mamy tych. O, tak. No to czekaj. Więc dobrze. Tu mamy dużo dobrych petów. Więc bierzemy ten. Co? No pierwszy. Bierzemy tego, bierzemy tego i tego. Tego, tego. I tego. I tego. Dobra. I teraz czym najlepiej. Co tam było? Dobra, no to co no. Robimy rebirth. Tylko jeden? Dobra, musimy trochę przyspieszyć.
Ale szybko 90 już mamy 100 tysięcy. Za 8 milionów jeszcze. Za 5. Dobra. Jeszcze 50 tysięcy musimy. Ale to szybko. Już mamy 5 tysięcy. Więc nie otwórz 3, tylko otwórz 1. Uwaga. 15% szans od razu. Uwaga. Ale tu jest najlepiej. Ściągamy tego. Ściągamy tego, zakładamy tego. Kilka jest. Halo? Ty to dużo daje. 4? Nie no, też dużo. To daje 2000. Więc zaraz będziemy za 5 milionów. No dobra. Już mamy zaraz 20 rebirthów. A 100 rebirthów zaraz będzie. Ojej, więc co? Zrobimy jeszcze do tego 100 rebirthów. Ale co to jest? Są pety? Czy co? No bo takie osoby pewnie nie wyglądają. Oj, fajny pet. A jak ja wysoko skaczę? Nie, na razie nie skaczę. A szkoda. No i kolejne. O! I dostaliśmy, już mamy 7. A pet za 100. Za 100 ma milion. Więc musimy ten milion dobić. 1 600 000. O. No, to jest trochę dużo.
A zrobimy rebirtha, który nam da, nie wiem, milion na sekundę. No. Jeszcze się opłaca. Już mam milion i zaraz. Teraz musimy 600 tysięcy zbierać. 600 tysięcy. No to będzie trochę trudne. O, 2 miliony mamy. No, 2 miliony. Uwaga, uwaga, uwaga. Mamy już 3 miliony. Robimy rebirth. Znalazłem 7 tysięcy. No i co no? No to nam daje. Otwieramy te pety. Zebra. 10% szans. Ich nie jest? No ale tak, dobra. Zobaczymy zebra. Zebra, zebra, zebra. A, dobra jest tego. No, dobra. Teraz 18. Pięć najlepszych petów. Dają mi 12 tysięcy. O. Idziemy chyba zaraz do innego świata. Ja już idę do innego świata. Dobra. Teraz gdzie? Idziemy tam. Hop. Jest. No dobra. To już musimy. I jak dobijecie 15 subskrypcji i pod tym filmem 5 łapek, to będzie kolejny od razu odcinek z no właśnie tego, no z tego, wiecie, co teraz gram, z tej gry. No i co, no to pa!